Cześć, dzień dobry, dzień dobry. Ostatni dzień stycznia, jutro pierwszego lutego. I żeby wejść w ten nowy miesiąc na spoko, ja zabieram się za ogarnięcie paru rzeczy. Zaczynam od pokoju dziewczyn, pościel. Chcę w końcu rozwalić karton, który tutaj stoi i robi za nie wiadomo co. Mam, no powiedzmy tak, taką godzinkę piętnaście przerwy, bo dziewczyny chodzą teraz na ferie do takiego naszego miejskiego ośrodka kultury. To trwa dwie godzinki, więc wiecie, ja zawsze mam tą chwilę, żeby coś zrobić. Wczoraj przyznam się szczerze, że przebimbałam ten czas, a dzisiaj już mówię, że troszeczkę podkręcę tempo i zrobię parę rzeczy. Więc zaczynam właśnie od pokoju dziewczyn, potem spróbuję przejść na dół. Na pewno będę chciała poćwiczyć, ale tak mówię właśnie, że tyle, ile dam radę zrobić w tym okresie, kiedy jestem sama, to spróbuję czas wykorzystać. I przy okazji mówię, że odezwę się do Was, bo dawno się tak naprawdę nie odzywałam. To też myślę idealny czas, żeby odłożyć w końcu książki na miejsce, bo tak leżały niektóre, nagrywałam z nimi rolkę, która koniec końców nie ujrzała światła dziennego. Ale trudno. Teraz czytamy Zimowe przygody Jerzyka spod Jabłoni. Czytałyśmy też wersję taką letnią po prostu przygody Jerzyka spod Jabłoni. E, takie, no to są krótkie historyjki, ale powiem Wam, że dość ładne, bym powiedziała, takie dla dziecka i takie hmm, no zapozna zapoznające, oswajające dziecko z takim czytaniem rozdziałowym. No ja bym powiedziała, że to jest dobry wstęp do lektur, kiedy ta książka jednak, wiecie, no to już jest książka na tam, hmm, nawet zobaczcie, sto czternaście stron i wiadomo, że nie da się jej przeczytać naraz, więc to jest dla mnie takie właśnie oswajanie z dłuższą treścią, z tymi rozdziałami. Tu jeszcze mam Franka. Widziałam, że pojawiły się kolejne części. Franka ja będę Wam cały czas bardzo serdecznie polecać. Uważam, że to są naprawdę świetne książki. Franek ma kłopot, sprząta zabawki, szuka odwagi i się złości. Naprawdę wszystkie części są świetne. Mamy też Franek i trudna przyjaźń, Franek się niecierpliwi, Franek mówi dzień dobry. Polecam, jeśli nie znacie. I tutaj jeszcze coś mega uroczego, czyli ta seria Sklepik z magicznymi zwierzątkami pani... Pani, pani, pani... Yy, nie pamiętam, jak ona się nazywała. No, to jest ten sklep z magicznymi zwierzątkami. A, Pani Łapki. Też jest ich dość dużo, najwięcej takich podczęści Części powstało do mopsorożka, ale inne też są fajne, z takim lekkim przesłaniem właśnie, bo zawsze dziecko czegoś się uczy dzięki tym zwierzakom. A w ogóle mówiłam Wam, że my już jesteśmy na etapie planowania imprezki Daluśki. Ona od października przeżywa swoje urodziny. Jeszcze teraz jak mówimy jej, że zarezerwowaliśmy datę, no to tym bardziej ona sama chce wybrać sukienkę. Do sukienki musi być torebka, ozdóbki, bo urodziny będą serduszkowe i ostatnio jakoś w Action była taka akcja walentynkowa, no to stwierdziłam, że wezmę jej te balony, co by się dzieciak cieszył. One oczywiście na razie leżą schowane, no ale Dalia przynajmniej wie, że coś w kierunku jej urodzin się dzieje. No to sprawdź, czy to była żyrafa.
Prawie.
Prawie.
Tylko prawie, prawie, prawie. Tam była szafa.
Nie, to nie szafa.
Więc zostawiamy.
Daluńka? No dawaj.
Co było? Były klocki.
O, super, klocków jeszcze nie było na pewno.
Bardzo było.
Juhu!
No i schowane w klockach.
Miś w klockach, sprawdzimy.
Zobacz.
Brawo!
Czyli nie wiem, jest jakimś...
Cześć! Jak mi się ostatnio rutynka y, rozwaliła. Nawet nie mam słów. E, wróciłam właśnie do domu, bo w ostatnich dniach odwożę dziewczyny na zajęcia. Miały chodzić więcej do przedszkola, a mniej na zajęcia. Wyszło na odwrót, że jednak częściej chodzą właśnie na zajęcia do naszego miejskiego ośrodka kultury. W sumie spoko. Znaczy minus jest taki, że mam te dwie godzinki takie, takiej luki i wiadomo, tu przyjechać do domu, tu potem pojechać po nie, no to robi się tego czasu jednak trochę mniej. Ale mimo wszystko się cieszę, bo one naprawdę z tych zajęć wychodzą takie, wiecie, zadowolone, chcą chodzić, więc no wydaje mi się, że jednak to się liczy, że te zajęcia są fajne, dają im jakąś przyjemność i tak dalej i tak dalej. Ja dolewam sobie troszkę wzmocnienia do mojej kawki takiej saszetkowej. Siadam i też jem śniadanie i próbuję ogarnąć suche rzeczy, bo muszę je poroznosić. Zaraz Wam w ogóle pokażę moje szalone zakupy, po prostu crazy po całości, jakie poczyniłam w Hebe. Więc tak, nastawiam ekspres i pokazuję Wam.
No dobra, te moje szalone zakupy. <clears throat> Powiem Wam, że dawno nie robiłam takich, wiecie, dużych, konkretnych zakupów kosmetycznych, ale to też z tego względu, że jak już robię zamówienie, to zwykle jest ono tak duże, że starcza mi na e, kilka ładnych miesięcy. No i w sumie co, no jedną z takich rzeczy, która mi dość szybko schodzi, to są oczywiście kremy do twarzy, bo z nich korzystam dzień w dzień, dzień w dzień, więc no one chciał, nie chciał płyną. I wzięłam sobie taki krem odżywczy z wodą różaną z Mii. On akurat był na promocji. Miałam w ręku Dermedic Hydra Into, ale mówię, dobra, tamten nie jest na promocji, ten jest na promocji, no to <laughs> sprawdźmy tego z promocji. Użyłam go wczoraj raz i jedyne mogę powiedzieć, że nie wywołał u mnie zaczerwienienia, więc no tyle, bo no to jest takie pierwsze wrażenie. I wzięłam jeszcze coś takiego z tej marki. Ja z tego miałam na pewno piankę i ta pianka była bardzo spoko. No i wzięłam taki e, krem do, pod oczy i do twarzy, ale on na razie idzie, wiecie, do szafki, e, bo no staram się raczej nie otwierać pięćdziesięciu kosmetyków, no bo wiadomo też, że ta data po otwarciu nie jest jakoś szczególnie długa. No tutaj mamy sześć miesięcy, więc powiedzmy, że jest jeszcze ok. Tutaj też sześć miesięcy. No ale jednak staram się, wiecie, jak jeden, to nie drugi.
A ja też. Zobacz sobie ładnie ułóż.
Super, i zamykamy.
Mama, ja paluszki mi dasz?
Pięknie. I to do rebusiu?
Do torby.
Brawo. Brawo ja, po prostu moje nagrywanie ostatnie to jest jakiś dramat. Eee, tak, wróciłam do domu, bo właśnie zawiozłam dziewczynę na zajęcia i standardowo ten czas wykorzystuję na zjedzenie śniadania i na delikatnie, delikatne ogarnięcie mm, jakichś tam, wiecie, drobnych rzeczy. Eee, I, i, I biorę zaraz mój kalendarz, zapisuję parę moich pomysłów na przekąski do sprawdzenia, bo chciałabym zrobić tak zwane żmijowisko, czyli spotkanie koleżanek. Ja wiem, pewnie ktoś powie, że to jest oburzająca nazwa i tak dalej, i tak dalej. Najważniejsze, że osoby zainteresowane jakby rozumieją ten żarcik i mają do tego dystans, więc chcę pozapisywać jakieś yy, pomysły i je sprawdzić. No myślę, że niektóre takie jak ciasto francuskie i parówa, no to, to są takie dość proste rzeczy, ale widziałam też kilka innych, posprawdzam też sałatki, bo powiem Wam szczerze, że parę razy próbowałam jakichś innych wariantów sałatek i one tak nie do końca podchodziły i mi, i Kubie. I wiecie, no najczęściej jak robi się już sałatki na jakieś tam spotkania towarzyskie, to nie robi się ich na styk, tylko tycio więcej, a też nie chcę zostać z czymś, co, co nie smakuje, bo już teraz przerabiałam przy urodzinach Kuby, że została, wiecie, micha sałatki A jednak to nie była jakaś taka wpadająca w nasze smaki sałatka. No i co? I zostaliśmy z tym. Tu są w razie czego jeszcze takie przylepce po, mm, po świętach, jakby ktoś pytał, bo ostatnio koleżanka też pytała, co to są za znaczki. E, więc to sobie pozapisuję i parę takich bieżących rzeczy, bo nie mam, powiem Wam szczerze, kalendarza ściennego. Mieliśmy zamówić znowu z naszymi fotkami. Nie wyszło again, no ale, ale, ale mam ten mój taki książkowy, więc myślę, że tam sobie pozapisuję. Mam też na lodówce taki planer. No, mam też, jak widać na lodówce taki planer, na którym sobie zapisuję różne rzeczy. No nie ma tutaj dat, no ale już wiem, że jak jeden poniedziałek minął, no to w przyszłym, ponie- w przyszły poniedziałek mam paznokcie. Eee, tutaj już też mogę parę rzeczy powycierać. No ale wiecie, tu trzeba coś zamówić, tu czegoś tam dopilnować, tu wiem, że coś się będzie działo troszeczkę dalej. Ja niby tego pilnuję, ale naprawdę człowiekowi potrafi z głowy uciec to albo tamto. Ostatnio też coś tam zamawiałam na ostatnią chwilę, bo niby mam wszystko zawsze wcześniej, no ale wiecie, ja też jestem tylko człowiekiem i potrafię coś przeoczyć. Więc mam to, no ale też mówię, ten kalendarz książkowy usiądnę zaraz do niego i poogarniam. Pokażę Wam nasze dzisiejsze łupy z biblioteki, bo w końcu udało nam się dotrzeć i oddać książkę. Lila koniecznie chciała wziąć y, Gucio się wstydzi. My kiedyś miałyśmy jakąś książkę z Gucia. E, ale tak powiem Wam szczerze, Gucio średnio się u nas e, przyjął. No ale dobra, wypożyczyłyśmy o taką. E, I ja wzięłam trochę książek dla siebie, ale no tak, czytam teraz tą serię Za zakrętem. Jestem w połowie drugiej części, więc mówię od razu przeczytam trzecią, tak żeby, wiecie, pozostać w historii. Wzięłam też coś Marcela Mossa i generalnie jego książki są spoko, bo je się pochłania w moment. One jakoś tak wciągają, więc muszę znaleźć sobie dobry dzień na tą książkę. I w zeszłym roku zaczęłam czytać yy, coś... Jak ta seria się nazywa? Ona się jakoś nazywa, ta seria. Yy, I, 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 i przeczytałam właśnie pierwszą część, która była naprawdę ciekawa, więc stwierdziłam, że od razu wezmę sobie drugą, a jest też trzecia. I dla dziewczyn wzięłam coś innego niż zazwyczaj, czyli no takie już dłuższe historie. I tutaj zobaczcie, dzieci mogą wybierać, co się wydarzy dalej.
I czytamy jakiś tam wariant, tak? Więc myślę, że to może być naprawdę spoko i możemy, wiecie, na przeróżne y, sposoby czytać y, tę historię. Tutaj mamy opowieści o tym, co daje moc i wie, też widziałam, że z tego jest mnóstwo różnych wariantów. Opowieści o tym, co w życiu ważne i tak dalej, i tak dalej. Więc myślę, że też będziemy sobie jakoś tam dozować tutaj te historyjki. Myślę, że naprawdę mogą być bardzo fajne. I jeszcze wzięłam Jesień w klinice małych zwierząt w Leśnej Górce. Też tutaj już raczej dłuższy format, rozdziałowy, więc jakoś to sobie fajnie tutaj podzielimy. Jeszcze jeżyka musimy dokończyć spod leśnej jabłoni, spod, spod leśnej jabłoni, spod jabłoni po prostu. No ale tak myślę, że jednak to oswajanie się z rozdziałami już warto zacząć. I u mnie dzisiaj luksusowo, bo mam jeszcze obiad z wczoraj. Wczoraj zrobiłam więcej, więc wiadomo, dzisiaj tylko odgrzewanie i gotowanie ryżu, ale to już jakby wiecie, robi się samo. A wieczorem przygotuję sobie rzeczy na jutrzejszy obiad. Stwierdziłam, że może zjemy fasolę, bo dawno nie było, taką wiecie, po bretońsku, tylko chyba koncentratu nie mam. Ale to już jutro na spokojnie kupię, jak odwiozę dziewczyny na zajęcia. Dzisiaj oczywiście fasolę muszę mu namoczyć, ale to też myślę, że na spokojnie na dwa dni będzie. A w piątek mamy jechać na pizza party i nie wiem, potem może ktoś do nas przyjedzie, więc po prostu przygotuję coś, coś innego. Nie tak typowo obiadowo, może jakąś sałateczkę taką, wiecie, konkretniejszą, czy tutaj z kurczakiem albo z tuńczykiem. Do tego może jakiś seruś, zobaczymy. No ale tak, wiecie, często, gęsto przy piątku właśnie powstają pomysły na jakieś spotkania towarzyskie, więc taki mam plan. Muszę w ogóle jechać do dużego sklepu po jakieś takie tajskie, chińskie, indyjskie rzeczy, bo powiem Wam, że pokończyło mi się wszystko, jakieś sosy sojowe, te mm, kary takie w torebkach, więc trzeba będzie to uzupełnić. Odstało rok, ale w końcu się wzięłam za to malowanie po numerach i powiem Wam, no tak, pomalowałam w sumie tylko dwa numery i to nie w całości, bo zero i jeden, ale muszę przyznać, że jest to całkiem fajna zabawa, taka dosyć relaksująca. Na pewno będę musiała popracować nad techniką, bo najpierw złapałam taki większy pędzel i potem nie chciało mi się go wymieniać, żeby tutaj takie, wiecie, akcenty mm, dopracować, ale myślę, że jak tutaj, wiecie, pomaluję się tą piątkę, tutaj te maluchy, to będzie to wyglądało dużo, dużo lepiej. No w każdym razie myślę, że naprawdę jest to całkiem dobry sposób, żeby I tutaj mamy nasze kamyczki. Część jest moja, jak na przykład krasnoludek czy rybcia. A część jest Kuby i myślę, że od razu można poznać. Tu jest pszczółka Maja, Stitch. Ciastek też bardzo fajnie wyszedł. Królik Bugs. Tu mamy takie trzy lilianki i jeszcze Pusheen. Zatem tak się prezentuje nasze dzisiejsze malowanie na kamyczkach. I co? W sumie zużyliśmy wszystkie kamyki, które znaleźliśmy w trakcie spaceru, więc myślę, że jutro, no może jutro się znowu gdzieś przejdziemy i poszukamy jakichś nowych kamyków, co by, wiecie, ładnie przygotować się do sezonu. A jeszcze tutaj widzę, że gdzieniegdzie kodów nie ma.